Cześć! Ja jestem Zuzka Żegolewska z Katolika i dzisiaj pokażę Wam, jak matematyka w sporcie może być obecna. Nie każdy zdaje sobie z tego sprawę, bo matematyka w sporcie jest obecna od zawsze, ale matematyka to nie tylko wynik meczu podawany w liczbach, czy statystyki bitych rekordów przez pływaków w stylu grzbietowym, żabką, jak kto woli. Dzisiaj na przykładzie trzech dyscyplin sportowych pokażę Wam, jak ta królowa nauk pozwala przeprowadzać mecze, poprawiać rezultaty i co najważniejsze, zwyciężać. Piłka nożna. Fachowcy mówią, że to najbardziej matematyczny ze sportów. No i oczywiście mają rację. Począwszy od statystyk goli, asyst, tabeli ligowych, przez geometrię boiska i aż do podań, strategii gry danego zespołu. Dużo tego, ale bez boiska nie byłoby żadnego meczu. A każde boisko jest związane z matematyką, bo to ona wyznacza jego długość. Długości boisko ma sto pięć metrów, a szerokości sześćdziesiąt osiem. A tu pojawia nam się geometria, bo te wymiary tworzą nam w czystej postaci prostokąt. Po wyznaczeniu środka tego prostokąta, czyli podzieleniu go na dwie równe części, mamy środek boiska, z którego rozpoczyna się każdy mecz i dwa inne prostokąty. Poza tym na boisku są jeszcze inne prostokąty, jak na przykład pole karne, pole bramkowe oraz okręg na środku boiska i dwa półkola pola karnego. Zatem bez geometrii żaden mecz piłkarski by się nie odbył. Szermierka to sztuka walki, która ma w sobie mnóstwo matematyki i wspomnianej przed chwilą geometrii. Począwszy od kątów prosty, kąt ostry, kąt rozwarty oraz kąt półpełny. Broń w szermierce różni się między innymi przekrojem klingi. W szpadzie jest ona trójkątna, w florecie kwadratowa, a w szabli jest ona płaska i prostokątna. Geometria obecna jest także na planszy, na której walczy się z zawodnikiem. Taka plansza ma długości czternaście metrów, a szerokości około dwóch. Wychodzi trzy w czystej postaci prostokąt. Kolarstwo ściśle związane z matematyką. Rower po śląsku koło. Koło przednie, tylnie, koło zębate, ale co najważniejsze, można jeździć w kółko.
Można robić małe kółka oraz ogromne pętle. Na tych większych ścigają się już zawodowcy. Matematyka jest również bardzo potrzebna do tego, aby wyliczyć sobie, z jaką prędkością musi jechać kolarz, aby być liderem peletonu. A to już zadania na poziomie szkoły podstawowej. Bo kto z Was nie spotkał się z najprostszym zadaniem, typu rowerzysta ma do przejechania sześćdziesiąt kilometrów w trzy godziny. Bardzo prosto może sobie wyliczyć, ile kilometrów musi pokonać w godzinę, aby być na czas. Sześćdziesiąt podzielić na trzy równa się dwadzieścia. I to właśnie tyle rowerzysta musi przejechać w godzinę, aby dotrzeć na czas do celu. Proste, proste. Co ważne, matematyka sportowcom jest potrzebna także do tego, aby wyliczyć sobie swoje zapotrzebowanie kaloryczne. Takiemu wcześniej wspomnianemu kolarzowi będzie potrzebne około sześć tysięcy kalorii, aby być liderem peletonu. Dla takiego Kowalskiego jest to liczba nieosiągalna, ale znając poszczególne wartości energetyczne produktów, możemy wyliczyć sobie, ile węglowodanów, białka, tłuszczy musimy spożyć przed bardzo trudnym wysiłkiem. A to by było już na tyle, jeżeli chodzi o matematykę w sporcie. Mam nadzieję, że mój filmik Wam bardzo się podobał i mam nadzieję, że się oczywiście też do czegoś przydał. Bardzo Wam dziękuję za to, że zostaliście ze mną do końca. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam Was wszystkich, życzę Wam udanych wakacji. Cześć, pa pa!